Cześć, to ja, Sysia. Witam się z Wami serdecznie w to dla mnie wrześniowe popołudnie. Dla Was być może to wcale nie będzie popołudnie i dla niektórych być może wcale nie będzie wrześniowe. Ale przyszłam, ponieważ najwyższy czas zrobić podsumowanie sierpnia. Moje niektóre hafciarskie koleżanki zrobiły to już, nawet można powiedzieć dawno, bo niektóre dokładnie z dniem pierwszego września. No ale lepiej późno niż wcale. Sierpień hafciarsko był fajnym miesiącem. W zasadzie to nawet niezwykłym, dlatego że po raz pierwszy od nie pamiętam kiedy haftowałam każdego dnia. Każdego. To naprawdę nie zdarza się często. Czyli wszystkie trzydzieści jeden dni, które miał sierpień, spędziłam z igiełką. Udało mi się wyhaftować dwadzieścia tysięcy dwieście dziewiętnaście krzyżyków. Średnia zarówno dzienna, jak i ta hafciarska wyniosła sześćset pięćdziesiąt dwa krzyżyki, czyli tak bardzo blisko tego, co niegdyś udawało mi się haftować, czyli tych siedmiuset czy też siedmiuset paru krzyżyków dziennie. Jeśli chodzi o projekty, które haftowałam, to tak jak widzicie, wcale nie było tak ubogo, bo projektów było aż sześć, ale tak naprawdę pozwoliłam urosnąć tylko dwóm z nich. Pierwszym w ogóle bez żadnej konkurencji na podium znalazła się Mereszka. I tutaj zrobiłam ponad trzynaście tysięcy krzyżyków. Uwielbiam ten projekt, uwielbiam tą pracę i nie wiem, nie, nie potrafiłam w tym miesiącu myśleć o niczym innym. No i co jeszcze urosło? No urósł Dimek, którym zaczęłam sierpień. dwa tysiące sześćset trzydzieści trzy krzyżyki, ale jak być może pamiętacie z któregoś tam filmiku wcześniej, mówiłam Wam, że do takiej miesięcznej normy, żeby skończyć ten projekt w grudniu, brakowało mi czterystu krzyżyków, które miałam dorobić, ale niestety już ich nie dorobiłam. Czyli haftowała się Mereszka, haftował się Dimek. Postawiłam kilka krzyżyków, naprawdę kilka, na lesie od Permina. No, tak jak pewnie niektórzy pamiętają, miałam gonić się z samplerem, ale pogoniłam tylko na pięćset trzydzieści sześć krzyżyków, co naprawdę nie robi zbyt wielkiej różnicy. No i moje koty, nad którymi miałam tak ambitnie pracować po tyle krzyżyków dziennie czy też miesięcznie, zyskały tylko dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden krzyżyków, czyli cztery tysiące z kawałkiem, niecałe cztery i pół tysiąca pół krzyżyków. No więc jak widzicie, szału nie ma. I jeszcze haftowały się magnesiki, przez to, że jeździłam trochę samochodem jako pasażer, to wyhaftowałam kolejny magnesik od Żarpticy.
I to tym razem był lizak. No i tak to by było, jeśli chodzi o, o projekty i o ilość krzyżyków. W tym miesiącu zrobiłam też taki fajny kalendarz, który robi sobie Ilona, chociaż ona ma dużo bardziej profesjonalny, bo jeszcze ma takie numerki z dniami, ale ja też sobie taki zrobiłam. No i jak widzicie, sierpień był taki różny. Były takie czaderskie dni, kiedy krzyżyków było tysiąc sześćset dwa, a były takie czaderskie dni, kiedy było ich sześćdziesiąt siedem. No ale tak już chyba musi być. Oczywiście super by było, jakby był taki cały miesiąc tysiąc sześćset dwa, ale nie wiem, czy takie rzeczy mogły się w ogóle zdarzać. Znaczy, na pewno komuś się zdarzają, ale, ale u mnie to raczej nie. No więc jeśli chodzi o cyferki, to tyle. A teraz pokażę Wam, jak to wygląda na poszczególnych pracach, chociaż to nie będzie łatwe, bo koty są na ramie i mereszka, w-, znaczy na, stoi, na ramie i na stojaku i mereszka tak samo. No nie wiem, może akurat to pokażę Wam z ręki. Dobra, no to zaczynajmy. Zaczniemy może od Dimka, ale tylko tak na króciutko, ponieważ Dimka widzieliście, widzieliście już go w sierpniu, w zasadzie wtedy, kiedy skończyłam nad nim pracę. I od tamtej pory, mimo że plan był ambitny i miało na nim przybyć jeszcze tam trzysta siedemdziesiąt, czyli prawie czterysta krzyżyków, no to nie przybyło nic. Dziewczyny się śmiały pod tym filmikiem i pytały, czy mój kotek ma wąsy. No i niestety, z przykrością muszę stwierdzić, że Dimensions z wielką dbałością o szczegóły swoich haftów, no zapomniał o tym, o tej tak ważnej rzeczy. No i dziewczyny sugerują, żebym ja te wąsiki temu kotkowi zrobiła. No ja nie jestem najlepsza w takie dorabianie, ale się postaram, bo rzeczywiście może kotek bez wąsów jest taki nie do końca kotkowy i na pewno jakość jego życia jest kiepska. Więc Dimek. Dimek zyskał dwa tysiące sześćset trzydzieści trzy krzyżyki i na razie wszystko wskazuje na to, że ma szansę skończyć się w grudniu. Jest piękny, prawda? Tak dzisiejszy dzień mi trochę słabo leciał i plan był zupełnie inny, ale potem wyszedł inny i nagrywam już przy takim, może nie zachodzącym słońcu, ale już tak dosyć późno. Mam jednak nadzieję, że te kolory, które Wam tu pokazuję, są ok i widzicie wszystko tak, jak widzieć powinniście. Dimek jest pięknościowy i nie wiem, jak mam to zrobić, bo chciałabym miesięczną normę z tego miesiąca wykonać, tylko nie wiem, jak mam to zrobić i zostawić tą mereszkę. Nie wiem. To jest trudne. Kolejnie na tapetę może pójdzie magnesik. Niestety nie udało mi się go skończyć w takim sensie, żeby zrobić na nim Znaczy nie, tu wszystko jest zrobione, wszystko <laughs> jest wyszyte, zrobiony jest backstitch, ale zabrakło może nie tyle chęci, co czasu na to, żeby podkleić go magnesem. Ale wyszyty już jest calutki, więc bardzo się z tego powodu cieszę. W tym zestawie od Żarpticy został do wyszycia jeszcze tylko lód i zestaw będzie skończony. Słodko się haftuje na tej plastikowej kanwie i słodko haftuje się te maluszki. Ja bardzo, bardzo lubię. No i fajne jest to, że bierzesz coś takiego do ręki, stawiasz kilkaset krzyżyków i jest początek i koniec. Mówiłam Wam, że miałam przygodę z tym haftem, bo pomyliłam nitki i zaczęłam to jakieś fiolety wplatać, potem musiałam to pruć. Na szczęście szycie na plastikowej kanwie i prucie również jest dosyć łatwe i proste. No i tych krzyżyków też nie było strasznie dużo, bo w miarę szybko zorientowałam się, że z tym kolorem coś jest nie tak. Także powstał taki lizaczek samochodowy. Ładny, prawda? Mógłby już wisieć na lodówce, tylko nie zrobiłam mu tego magnesu. Ale może to już niedługo. Kolejną pracą, która dostała zawrotną ilość krzyżyków, aż pięćset osiemnaście. Wow, jakie to wygniecione. Jest mój las od Permina. Mm. Tak teraz patrzę na tą pracę i zastanawiam się, gdzie ja w zasadzie postawiłam te krzyżyki, ale wydaje mi się, że to jest to, co jest o tutaj. O ten kawałeczek. No, dużo to to nie jest. No, ale zawsze coś, prawda? Tutaj w ogóle w tej pracy do, do skończenia tego koloru zostało mi chyba jeszcze osiem tysięcy krzyżyków i później będzie już y, zmiana na troszeczkę jaśniejszy kolor, bo tego jest najwięcej i ten jest najciemniejszy. Lubię ten las i bardzo lubię go haftować i w ogóle jeszcze zanim w maju zawiesiłam na chwilę swoją hafciarską działalność, to próbowałam Wam nagrać filmik z testem igiełki i tak sobie myślę, że być może wkrótce on się pokaże na kanale. A póki co las wygląda tak, choć troszeczkę się pogniótł. Las haftuję na tamborku, zapinam sobie na amurka i haftuję się go naprawdę słodko. Ja bardzo lubię haftować na hardangerze. Bardzo. Przyjemnie to się, przyjemnie to się robi. A teraz uwaga, nie padnijcie z wrażenia, będzie sampler. Na samplerze postępy są tak porażające, że aż nie wiem, czy <laughs> dostrzegalny gołym okiem. To, co mi się udało wyhaftować w tym miesiącu, to jest niestety ten malutki rożek. Tutaj kawałek rameczki, kwiatuszek i tu takie coś.
Plan był bardzo ambitny i ja naprawdę chciałam wyhaftować w tym miesiącu tą część i tej kawałek, bo chciałabym to wszystko nadrobić, żeby skończyć ten sampler do końca roku. Niestety, z przykrością muszę stwierdzić, że oślepłam. Oślepłam w takim sensie, że jak pamiętacie być może, mówiłam Wam kiedyś, że bardzo mocno przyzwyczaiły mi się oczy do pracy na tym lnie. To jest Newcastle czterdzieści C T i ja na początku, jak zaczynałam z tamtym samplerem z tamtego roku pracę na tym materiale, to zaczynałam z lupą, potem kupiłam takie okulary, a później po prostu jakoś oczy mi się tak niesamowicie przyzwyczaiły do tego splotu i w zasadzie do tego rozmiaru, że ja haftowałam go tylko i wyłącznie używając lampy i nie wspomagałam się żadnymi powiększaczami. I po prostu jakie było moje okrutne zdziwienie, gdy zaczęłam haftować tą część i okazało się, że ja po prostu kompletnie nie widzę tego splotu, kompletnie nie widzę, gdzie idą nitki. No to po prostu coś przerażającego. Założyłam te moje okulary na głowę, takie powiększające, no i zaczęłam to haftować, ale po prostu tak mi to nie szło, że to coś okropnego. Nie wiem, mam nadzieję, że wrócę do tego stanu, kiedy haftowanie na czterdziestce było mm, przyjemne, bo naprawdę szkoda mi tego stanu. Bardzo mi szkoda. No i przez to ten sampler tak malutko podrósł. Znaczy w zasadzie nie tylko przez to. Wszystko w tym miesiącu, znaczy wszystkie małe ilości krzyżyków na innych pracach zepsuły się przez mereżkę. I to jest tak naprawdę jedyny winowajca takiego stanu rzeczy. Gdybym potrafiła ją zostawić i skupić się na innych pracach, to te postępy na pewno byłyby większe. Ale ona tak zajęła moją głowę, moje ręce i serce, że po prostu wszystko inne leży, a ja w każdej wolnej chwili doskakuję sobie do, do mereżki, którą zresztą całkiem za niedługo Wam pokażę. No to teraz koty. Koty od Haed. Kolejna w ogóle hafciarska porażka tego miesiąca. Nie wiem, ze dwa filmiki wcześniej mówiłam Wam, że został mi tutaj kawałek tego obszaru i tu jeszcze cztery krateczki. Nie, nie cztery. Trzy krateczki w bok i, i trzy do góry, czy dwie krateczki w bok i trzy do góry, no już nie pamiętam. I mówiłam, na pewno skończę do końca miesiąca ten, ten rząd. No i <laughs> jak widzicie, no rzeczywiście go skończyłam. Naprawdę, po prostu tak się wystarałam. Chociaż jak widzieliśmy się na początku tego miesiąca, znaczy na początku sierpnia, to wydaje mi się, że byliśmy gdzieś tutaj. A może tu? Nie, może o tu byliśmy, o tutaj, w tym miejscu. Nie było jeszcze do końca chyba tej łapki, albo nawet jeśli była łapka, to nie było tego tutaj pod spodem. No i tyle urosło. No jak na pół krzyżyki, którym haftuję tego Haeda na tkaninie Cordowa, która ma rozmiar dwadzieścia trzy C T, czyli to taka trochę może siostra z Traminu, no to postępy nie są jakieś porażające. Ciekawe, jak pójdzie kotom we wrześniu. Chociaż tak jak chwaliłam sierpień, że był cały hafciarski, haftowałam każdego dnia, no to wrzesień już się tak słodko nie zaczął, ponieważ nie haftowałam pierwszego, nie haftowałam drugiego, trzeciego postawiłam chyba sto siedemdziesiąt trzy albo sto siedemdziesiąt dziewięć krzyżyków, a dzisiaj jest czwarty, nagrywam podsumowanie sierpnia, no i nie mam jeszcze pojęcia, co i ile uda mi się wyhaftować. No i jest przed Wami ta winowajczyni. Winowajczyni po prostu, która zepchnęła w czeluści wszystkie pozostałe hafty. Śmiałam się, bo nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, czy nie, ale Mereszka stoi na, zapięta na amurze w salonie, na kan-, przy kanapie i ja po prostu coś tam nawet kręcąc się w kuchni, tam sobie dobiegam i po kilka krzyżyków stawiam. I żeby Wam <laughs> nakręcić ten filmik, zdjęłam ją ze stojaka. I pomyślałam sobie, że gdybym jej z powrotem nie zapięła, no to być może ruszyłyby z kopyta trochę inne prace, ale jeśli kończąc nagrywać ten filmik z powrotem wepnę ją na stojak, no to obawiam się, że dopóki jej nie skończę, to spokoju nie zaznam. Ja może wyłączę się na chwilkę, rozwinę Wam górę, żebyście mogli zobaczyć, jak ona wygląda w całej okazałości. Proszę, tyle jest jej tak naprawdę w rzeczywistości. Nie wiem, czy Wasze odczucia przez kamerę są takie jak moje, ale uwielbiam tą pracę. Uwielbiam ją haftować, ja po prostu przy niej tak odpoczywam, tak się relaksuję, tak się dobrze bawię, że to jest coś niesamowitego. Ja już zaczęłam powoli szukać sobie schematów w formacie X S D tego domku, który Wam pokazywałam. Na razie idzie mi słabo. Jeśli ktoś z Was, kto mnie ogląda, wie, gdzie on jest albo jest w posiadaniu tego schematu, to ja bardzo, bardzo Was proszę, dajcie znać albo gdzie mogę go znaleźć, albo podzielcie się nim, bo tak sobie myślę, że jak skończę ten haft, to chyba zamówię sobie tamten, tamten pejzaż i chyba go będę haftować w takie zimowe wieczory, kiedy będzie po prostu biało, a tam na tym moim obrazku będzie zielono, czerwono i pięknie. Coś jest w tych mereszkowych haftach, że, że chce się je haftować. Moja mereszka, czyli to letnie popołudnie, to jest taki mereszkowy Max Color, dlatego że Mereszka największą ilość kolorów, które używa w swoich haftach, to jest czterdzieści. I ten właśnie bukiet, to letnie popołudnie, rzeczywiście tyle ma. No ale haftuje się to przecudownie. Tu już jak widzicie jest kotek i jak zaczęłam go haftować, to dla mnie też, słuchajcie, niesamowite było to, że na tym kotku tutaj chyba są cztery, może pięć kolorów muliny, a jak patrzy się na niego, to on jest tak realny, że mam wrażenie po prostu, że powstaje futerko, no takiego żywego, prawdziwego kota. Coś cudownego. Także no, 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 Mereszko, popsułaś hafciarskie plany na calusieńki miesiąc sierpień. I w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale ja od wakacji stałam się jakąś taką hafciarką jednej pracy, jednego procesu. Słuchajcie, najpierw w lipcu przez cały lipiec w zasadzie haftowałam tego mojego kochanego rudego kotka. Teraz przyszedł sierpień i ja w zasadzie cały sierpień największy, największą swoją uwagę poświęcałam tej mereszce.
Po prostu nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co się dzieje. Ja tak naprawdę nie miałam. Mi po prostu po trzech, po czterech dniach praca, może nie to, że się nudziła, no ale chciało mi się już jakieś tam zmiany i przeskakiwałam na coś innego, a jak teraz haftuję tą mereszkę, to wcale nie mam ochoty przeskakiwać na coś innego. I w tym momencie te trzynaście i pół prawie tysiąca krzyżyków, które wyszyłam na tej pracy, przekłada się na jakieś czterdzieści pięć procent. Cztery, tam chyba jest dokładnie czterdzieści pięć i sześć i sześć dziesiątych procenta gotowej pracy. Ciekawe, czy mi się uda ją skończyć w sierpniu. Nie, we wrześniu. Nie, na pewno mi się nie uda. Dobra, nawet o tym nie myślę. To teraz, jak już Wam pokazałam wszystko, co krzyżykowałam, to pokażę Wam moją pracę, mój bukiet od panny, który wrócił z oprawy. Nie wiem, czy mi się tutaj go uda pokazać, ale, ale spróbuję. No słuchajcie, niestety będzie trzęsło, dlatego że bardzo, bardzo mocno starałam się pokazać Wam ten obrazek, nagrywając ze statywu, ale kompletnie nic nie było widać, bo on jest za duży. A tak się właśnie prezentuje pięknie mój oprawiony bukiet od panny. Bukiet ma podwójne paspartu, ma bardzo, bardzo fajną ramkę. Ja nie wiem, czy to widać, ale ona jest taka jakby stara, jakby po prostu, nie wiem, wzięta z jakiegoś starego obrazu. Mega. Jak rozmawiałam z panią Agatą, to ona miała dla mnie propozycję zarówno oprawy jasnej, jak i takiej ciemnej. Wybór był trudny, bo i jedna, i druga wersja wyglądała naprawdę ślicznie. Wszystkie te bukiety, które ja widziałam gdzieś tam na Instagramie czy na internecie, właśnie były oprawione w jasne ramy, przeważnie w białe, i one były takie świetliste, no cudowne. No ta propozycja od pani Agaty też była super. No niestety w moim domu biała ramka to no tak niekoniecznie, wiecie, ja, ja nie bardzo mam gdzie te białe ramki wieszać. Niekoniecznie one mi gdzieś tam pasują i jak zobaczyłam ten ciemny wariant, no to cała rodzina jednogłośnie orzekła, że, że tylko tak. Tak jak i opowiadałam Wam wcześniej przy mojej parze z parasolem, tak samo i tutaj paspartu do koloru nitek jest dobrane rewelacyjnie. Naprawdę rewelacyjnie. No bukiet wygląda pięknie, naprawdę. To jest kolejna praca, z której zrobił się naprawdę taki poważny, piękny, ogromny obraz. Cudo. Dziękuję Pani Agato. Dobra robota.
No i co? Ja się pewnie tym pięknym widokiem z Wami pożegnam. Bukiet zawisł w salonie, więc patrzymy na niego codziennie, od kiedy tylko wracamy z pracy. Robi też ogromne wrażenie na wszystkich tych, którzy do nas przychodzą. No to co? Trzymajcie kciuki, żeby mój hafciarski wrzesień nie był jakąś kolejną hafciarską padaką. Wam życzę tego samego, żebyście mieli czas na krzyżyki, na to, żeby przy nich poodpoczywać. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!